Ten dron to Beta95X V3 w wersji cyfrowej z odbiornikiem FrSky. Żeby go używać, potrzebujemy gogli cyfrowych DJI i jakiejś aparatury obsługującej protokół FrSky. Ale zaraz, zaraz. Skoro jest tutaj cyfrowy VTX Caddx Vista, to nie mogę używać tej aparatury? Zaraz po wyjęciu z pudełka? Nie. Ale ja pokażę, co zrobić, żebyś mógł. To może od początku. Caddx Vista odpowiada zarówno za transmisję obrazu do gogli cyfrowych, do gogli DJI oraz za komunikację z kontrolerem. Tylko że jeśli Flight Controller, czyli płyta główna drona, wykryje podłączony inny odbiornik, korzysta z niego. I taka sytuacja jest tutaj. Pokażmy, co się dzieje. Ja już mam to wszystko sparowane. Zielona dioda potwierdza komunikację z nadajnikiem. Tu już można byłoby lecieć. Mimo tego, że kontroler połączył się z Vistą, komunikują się, sterowanie nie działa. Rozwiązanie tego problemu, czy tej sytuacji w zasadzie jest dość proste, ponieważ jedyne, co trzeba zrobić, to odpiąć odbiornik FrSky. I tak, w poprzednich wersjach w becie V2, V1 to było lutowanie. Ta rzecz wymagała albo cięcia kabli, albo odlutowywania. Tutaj mamy wtyczkę. Do wykręcenia jest 7 śrubek. Raz, dwa, trzy, te 4. Teraz trzeba sobie wymanewrować tym elementem między śmigłami, co jest lekko problematyczne.
No i tak to wygląda. Ten górny przewód wpięty jest tutaj w gniazdo. I co by w sumie nie powiedzieć, to tyle. Nie latajcie 95 w domu. Głupi pomysł. Przynajmniej nie po ciemku. A potem będzie, nie, że sprzedam drona zadbany od pana z YouTube'a, co się znał. Film powstał jako wsparcie dla grupy Beta FPV Garage. Pomagamy sobie, wymieniamy się doświadczeniami, sprzedajemy sobie części. Dzięki i do następnego odcinka. Hej!